Witam, drogi strzelce. No i już mamy znowu luty. I 3 lutego mamy pełnię księżyca. Dlatego jak zwykle rozłożyłam 4 karty na cały miesiąc luty, a piąta karta będzie na pełnię księżyca. Także nie będę robić oddzielnego rozkładu kart, ale zrobię Wam jak zwykle na nów księżyca. A ponieważ mamy pełnię księżyca 3 lutego, więc są niechciane intencje. Przypominam Wam, zapalamy małą świeczunię, na karteluszce wypisujemy to, czego nie chcemy mieć w życiu, co nam jest niepotrzebne, nawet i osoby, czy sytuacje, czy aspekty w życiu, jakich po prostu nie chcemy mieć. Wypisujemy, głośno to później czytamy, no i oczywiście na końcu palimy. Przy tym możemy powiedzieć swoją modlitwę. I po spaleniu popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat zaczną nad tym pracować. Okay? Więc pierwszą, no nie, jeszcze powiem trochę o planetach. Więc wiadomo, że mamy pełnię księżyca trzeciego i oczywiście trzeci, czwarty i piąty to są najlepsze dni na to, żeby po prostu te niechciane intencje zrobić. No, Merkury wchodzi na prostą 11 lutego i jest w wodniku. Więc jak już wiemy, od 20 stycznia praktycznie on się cofa do 11 lutego. I od 11 lutego wchodzi na drogę prostą. Więc wiadomo, mogą zajść jakieś miksmasze z elektroniką, czyli komputery, radia, telewizory, elektroniczne rzeczy w samochodach mogą się psuć, czy w kuchenkach. W ogóle nie kupujcie jakichkolwiek gadżetów elektronicznych, czy to do kuchni, czy komputerów, bo mogą po prostu, możecie trafić na jakieś buble, które mogą się po prostu wam psuć. Poczekajcie z tym aż do kiedy Merkury wejdzie na prostą i to najlepiej jeszcze jak się rozpędzi, czyli 4 dni później od 11 plus 4, czyli gdzieś od 15, 16 możecie po prostu te rzeczy nabywać czy kupować. Okay? No i oczywiście też W komunikacji mogą pomiędzy partnerami, czy przyjaciółmi, czy sąsiadami mogą zajść jakieś nieporozumienia. Jeżeli chcecie to wszystko rozwiązać, aby dobrze rozmowy przeszły, czy nawiązywać kontakt, to najlepiej też właśnie po 11 lutego. Ok? No, nów Księżyca mamy też w Wodniku i to 18 lutego. Słońce wchodzi do Ryb też 18 lutego, właśnie w nów Księżyca. A ponieważ ryby są bardzo emocjonalnym znakiem, więc te emocje będą jednak w dużym stopniu zniwelowane przez to, że mają właśnie słońce w swoim znaku. Także nie będzie tych huśtawek emocjonalnych ciężkich. Mars znowuż wkracza do Barana 19. Jeżeli mieliście coś niedokończonego, jakieś sprawy, które zacząłeś, czy załatwiałeś, albo zacząłeś coś robić, nie skończyłeś, więc 19 jest bardzo dobrym dniem na to, żeby te sprawy po prostu posunąć do przodu, czyli akcja. No i Jowisz rzuca duże światło na Urana, a Uran jest planetą niespodzianek, natomiast Jowisz jest planetą dobrej fortuny i bardzo pomocny. W tym wypadku 20, to nastąpi 27 lutego. No i oczywiście tu możemy mieć niespodzianki, ale dobre niespodzianki. Także to jest bardzo ładny aspekt tych planet. To by było tyle. No i pierwszą waszą kartą na miesiąc luty, drogie strzelce, jest Król Monet. Jest on bardzo pomocnym człowiekiem i pracował bardzo ciężko na to, co ma, czy to pieniądze, i odniósł sukces. To monety reprezentują praktycznie panny, byka i koziorożca. Ok?
Ta osoba to jest płci męskiej. Pomógł wielu ludziom, ale teraz tym, którym pomógł, to oczekuje po prostu od nich, aby sobie sami pomogli. Czyli podaje zawsze dobrą rękę, ale później oczekuje, żeby resztę po prostu dokończyć samemu. No i tak jest. Posiada on swoją po prostu własną wartość, ten człowiek. Także to może być człowiek swojego otoczenia albo człowiek, który ci pomoże, ale resztę będziesz musiał, czy strzelcu, dokończyć to sam. Drugą kartą jest powściągliwość, drogie strzelce. Piękna karta. Powściągliwość. Nadszedł czas, abyś zaczął praktycznie analizować swoje związki partnerskie, małżeńskie czy też przyjacielskie. Zarówno negatywne, jak i pozytywne strony tych związków. Wpatrz się głębiej w to wszystko i po prostu postaraj się nad tym wszystkim popracować, bo jeżeli jesteś w związku i starasz się rozwiązać problem, jaki masz obecnie i pójść na kompromis, to być może się uda uratować ten związek, abyś na nowo nie powtarzał tych samych błędów. Także musisz po prostu przeanalizować swoje podejście do życia i traktowania innych, bo niestety wychodzi na to, że właśnie powściągliwość mówi, zwróć na to po prostu uwagę. No i popatrz po prostu na swoje wnętrze, bo jest ci po prostu też i potrzebny balans w życiu. A jeżeli nie jesteś w związku, to też nad tym popracuj, bo powściągliwość ci po prostu mówi, że możesz popełniać ciągle te same błędy i prawdopodobnie tak jest, skoro po prostu o tym jest mowa.
No jednak zwróć uwagę na swoje wnętrze. Jest ci potrzebny po prostu balans w życiu. Nikt nie jest perfekt, nawet i ty. A masz koło siebie ludzi, którzy chętnie ci w tym pomogą. Także nie powtarzaj po prostu tych samych błędów, bo i możesz kogoś stracić. A jeżeli nie masz, a będziesz miał, to te same błędy będziesz popełniał i taka sama sytuacja ci może spotkać na nowo. Następną kartą jest dziewiątka mieczy, ale odwrotnie. Proszę bardzo. Uważaj na swoje zdrowie, bo możesz mieć problemy. To są też plotki, duże, duże plotki koło ciebie. Zmień po prostu spojrzenie na świat i na życie. Podejdź bardziej pozytywnie do życia. Jaką energią operujesz, taka i do ciebie po prostu wróci. Czyli wychodzi na to, że najwyraźniej przechodzisz przez jakąś transformację. Z tych kart tu wynika. A wisielec jest następną twoją kartą. I wisielec ci mówi, to jest karta właśnie dużych arkan, tak samo jak i powściągliwość, czyli to jest po prostu na dłuższy czas. Musisz naprawdę bardzo długo nad tym popracować, żeby się wybalansować, żeby te negatywne aspekty, w jaki sposób postępujesz, wyszły z ciebie. I to samo jest z wisielcem. Po prostu musisz się nad swoim życiem i podejściem do życia zastanowić. A wisielec ci z kolei mówi, nadchodzą problemy w życiu zawodowym i prywatnym. Ale się nie martw, bo wszystko w życiu dzieje się nie bez powodu. I jak popatrzysz na to z perspektywy, na tą sytuację z perspektywy czasu za kilka tygodni czy miesięcy do tyłu, to stwierdzisz, że zmiany, które zaszły, są zmianami po prostu na lepsze. Z każdego doświadczenia wynosimy jakąś lekcję życia. A ty masz, Strzelcu, teraz u siebie Saturna. I Saturn po prostu zmusza nas do czegoś, czego nie chcemy zrobić. Jeżeli to mają być twoje poprawy wewnętrzne, cechy czy aspekty, to najwyraźniej i Saturn też o nich ci da znać. Ok? Ostatnią kartą, czyli na pełni księżyca, masz gwiazdę, ale odwrotnie. I gwiazda ci mówi, podjąłeś bardzo pochopną i nieprzemyślaną decyzję i dlatego przez chwilę będziesz stał po prostu w miejscu. Napotkasz na przeszkody, które będą miały duże znaczenie na twoją przyszłość. Jest u ciebie nierównowaga, nie ma balansu w twoim życiu i to może być rezultatem wielkich rozczarowań, pesymizmu i złamanych marzeń. Zacznij, mój drogi strzelcu, medytować lub jogę i otaczaj się pozytywnymi ludźmi. I uwierz w to, że lepsze życie jest jeszcze przed tobą. Ale z tego wniosek, że rzeczywiście coś, jakaś transformacja u ciebie musi być, albo jesteś w trakcie, bo te karty nawet na to wskazują. No ale tak jak powiedziałam, wszystko w życiu nie dzieje się bez przyczyny. Każde nasze doświadczenie życiowe przynosi nam nową lekcję i miejmy nadzieję, że i ty to też zrozumiesz. Wszechświat nas po prostu uczy. No i oczywiście twoją następną kartą jest Karesa. Muszę znaleźć, o, Karesa. Proszę bardzo. I Karesa ci mówi, ty miałeś też prawdopodobnie Karesę, o ile sobie przypominam, w poprzednim miesiącu, czyli w styczniu. I Karesa ci mówi, jesteś już na końcu starego cyklu w twoim życiu. Przywołaj anioły, aby ci dały poczucie komfortu i prowadziły cię w podjęciu następnego kroku. Szczęście na ciebie czeka. Także widzisz, masz przynajmniej wspaniałego aniołka i on ci pomoże w tych przejściach czy transformacjach. No oczywiście mam dla Was kamyczek, to jest malachit i wybrałam go, nie wyciągnęłam, tylko wybrałam dla każdego znaku oddzielnie Wybrałam kamyczki, które są reprezentowane przez dany kamyczek, do którego praktycznie wy należycie, czyli są dla każdego znaku oddzielnie, albo też i planeta, która waszym znakiem rządzi. I w waszym wypadku jest to malachit. Ok? Elementem jego jest Ziemia, a astrologiczną planetą jest Jowisz, a Jowisz jest waszą planetą rządzącą Strzelcem. Poprawia naszą wypowiedź czy wymowę i rozumienie innych aspektów życiowych. Redukuje strach i przed czymś nowym i innym. I usuwa egoizm. Więc to jest kamyczek, który, drogi Strzelcu, powinieneś nosić przez cały rok. Także to tyle, jeśli chodzi o rozłożenie kart na cały miesiąc luty, plus jedna karta pełni księżyca. I jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem są moje namiary, jest mój e-mail i moja strona internetowa. Więc taka sesja trwa 20 do 30 minut i kosztuje dla tych w Polsce, zaznaczam, dla tych w Polsce, którzy mieszkają i pracują i płacą z Polski $20, a dla tych poza granicami Polski $50. I robię to przez Skype'a, przez telefon lub mogę Wam wysłać też i prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. I bierzcie też i poprawkę. Pamiętajcie, że to są ogólnikowe rozłożenie kart. Niemniej jednak mogą strzelce przechodzić przez następne 2,5 roku jakąś transformację wewnętrzną, życiową, z tego względu, że Saturna mają teraz w swoim znaku. Ok? Także bierzcie na to wszystko poprawkę. Jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, to proszę po prostu w pierwszym rzędzie zapłacić, abym Was mogła nanieść na listę oczekujących. I tak jak powiedziałam, ja później w ciągu 2-3 dni po prostu odpisuję. Także dziękuję wszystkim za prenumerację. Cieszę się, że Wasza oglądalność jest coraz większa. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze i zawsze na nie odpisuję. Co niektórzy mają nawet te komentarze w odpowiedziach zablokowane, a chciałabym na nie odpisać, ale nie można, no bo tak sobie ustawiają, a może nawet nie wiedzą, że tak jest, a ja z miłą chęcią bym odpisała. Także proszę mnie zaprenumerować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję tym, którzy już to zrobili i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.